Halo, halo, siema. Witam was w tym odcinku kolejnym. No i cykens. Gramy dalej, nie? Wznawiamy gierkę, Szonik robi lekcję. No co? No rób te lekcje. Dobra, czekaj, ja sobie pójdę gdzieś, bo mi się nudzi tutaj, jak ty lekcje robisz. W sumie nie wiem, który zegar jest bardziej rzetelny. Zawsze na ten drugi patrzyłem. A tu co jest? Misiek jakiś. Dobra, sypranie włączymy, tylko żebyśmy nie musieli go potem wyłączać, bo będzie przypiks. Tylko nam wydłuży rozdział, a tego byśmy nie chcieli zbytnio. No co? No. No już skończyłeś? Mam nadzieję. Idziesz od razu spać, chłopie.
Tato, skończyłem. Mogę obejrzeć telewizję?
Super. Nie. Telewizja to zło.
Tylko rzucę okiem.
No to rzucikiem. Sprawdź mu.
No nieźle. Widzę, że się postarałeś.
No nie.
Hmm. Możesz iść.
No i cyk, mamy, mamy grzecznego, grzecznego, mądrego synusia, syneczka. To jest po prostu. Tak wychować syna. Kurde. Kozak totalny. Gratki dla ojca. No to co, no. Idź już spać, nie oglądaj tej telewizji. Poglądam się z nim. Kolacja, szkoła, rozmowa, kolacja, kolacja.
Zrobić ci coś na kolację?
Dzięki, nie jestem głodny.
Dobrze, no to pójdziesz od razu spać. Nie, nie możesz spać, no to porozmawiamy.
To co? Pogadasz ze mną trochę?
Ale o czym?
Nie wiem. O tobie, o twoich kolegach. O tym, co słychać.
Nic ciekawego.
Okej. No w sumie takie typowe odpowiedzenie na takie pytanie. Zabawa może, nie?
Co powiesz na to, żebyśmy się trochę pobawili?
Wolę obejrzeć telewizję.
O nie, ale nas dziecko opluło. Ale nas dziecko opluło, nie.
Zrobić ci coś na kolację?
Pewnie, tato, jestem bardzo głodny.
Tak! Pięć minut później, ale jestem głodny, umieram z głodu.
No dobra, to zobaczę, co mamy. Zawołam, jak będzie gotowe.
No to co, pizzunie czy kurczaczka? Kurczaczka, bardziej zdrowy. Dobra, zamykamy se lodóweczkę, idziemy to zrobić. Gdzie? Kurde, cały czas myślę o tym liście z groźbą, co dostaliśmy i o gazecie z tymi. Gazeta to była... Nie wiem, co tam było na tej gazecie, ale... W sensie w tej gazecie było jakby, że ten zabójca jakiś tam... Jakiś zabójca tam z origami znowu fraguje, pozdro. Okej, już coś szybko się zrobiło. Podejrzanie szybko. No ale okej. To nałóż mu to na jakiś talerz czy coś. Ciu. Szonik jest chory chyba.
Chodź już wreszcie, Sean. Jedzenie gotowe.
No gotowe, no chodź.
Już idę.
Ale grzeczny Szonik. Ja wiem, wyłączymy telewizkę. Jezu, co to jest? Co to było? No ja chcę to obejrzeć. Nie, dobra, już nie oglądamy tego, nie ma co. Jakieś Pokemony, anime, nie wiem co to oglądał. No, siódma dziesięć, a co mamy? Siódma, no ósma spać, dobrze, to już będziemy spać później. Co tam, jak to wiesz, co cię wcinasz coś. O, ale muzyczka. Czemu masz dwa noże? Jakiś błąd graficzny, czy co? A nie, to widelec. Dzia, dzia, dzia. O, już jesteśmy w takich klimatach horrorowych trochę. I czuję, że w następnym odcinku już... Jezu, co on ogląda? Dobra, to my będziemy kończyć ten odcineczek i ja już zaczynam nagrywać kolejny i do zobaczenia, siemanko.